Nie należy improwizować, należy mieć co powiedzieć.
Wrzenie Świata to księgarnia, klub i kawiarnia w jednym.
Do południa jest miejscem bardzo spokojnym, gdzie cicho leci muzyka, można przyjść na kawę, poczytać książkę, gazetę, popracować.
Można u nas spotkać i reporterów, i dziennikarzy, i studentów, i gospodynie domowe, i dzieci, i psy, i ludzi, którzy lubią czytać.
Bardzo dużo osób przychodzi z komputerami, siedzi u nas kilka godzin, traktując to po prostu wrzenie jako miejsce pracy.
Że można zjeść śniadanie i czytać literaturę faktu. Można wypić wino i czytać literaturę faktu. Można zjeść kolację i czytać literaturę faktu. Można napić się kawy i herbaty i czytać literaturę faktu.
Wrzenie to także miejsce przyjazne dzieciom.
Zauważyłem, że ludzie nawet tu się umawiają na randki. Więc y, randka z literaturą faktu, dlaczego nie?
Po południu i wieczorem y, kompletnie zmienia się atmosfera w księgarni. Y, Wtedy otwieramy już piwa, przychodzą ludzie posiedzieć, pogadać, przychodzą większymi grupami, nie pojedynczo. No a do tego mamy spotkania.
Pojawiają się autorzy, reporterzy, pojawiają się czytelnicy i rozmawiają o wszystkim, co w świecie wrze.
Przychodzi tyle ludzi, że aż wrzenie pęka w szwach.
Dla reporterów, którzy żyją z reportażu, trochę miejsce się kurczy i brakuje takich płaszczyzn, gdzie możemy się spotkać. A Wrzenie Świata zbudowało taki kącik, w którym znowu jesteśmy z sobą.
Tysiące tytułów, jakie mamy tutaj, to jest chyba nawet siedem tysięcy tytułów, to rzeczywiście jest literatura faktu, bo to nie tylko reportaże, ale także
Biografie, listy, eseje,
Książki, przede wszystkim książki, książki i książki.
dzienniki.
Prawda czasami wytrąca z równowagi, czasami gryzie, ale to prawda, że, to prawda, że jedynie prawda jest ciekawa.
I pamiętajcie, świat wrze na tyłach Nowego Światu w Warszawie.